Cześć! Każdego dnia, korzystając z komputera, tabletu czy telefonu, tworzysz niezliczone ilości dokumentów, zdjęć czy filmów. Zastanawiasz się, jak je bezpiecznie przechowywać i współdzielić z innymi? Zapisz się na 3-godzinne szkolenie grupowe na żywo w jednym z dostępnych terminów lub obejrzyj nagranie ze szkolenia i skorzystaj z późniejszych konsultacji na żywo. Dołącz do nas i dowiedz się, co to jest SharePoint i dlaczego jest dla nas taki przydatny. Zobacz, jak używać OneDrive jako własnej biblioteki dokumentów. Przekonaj się, co zyskamy, korzystając z OneDrive na swoim komputerze. Sprawdź, jak współdzielić dokumenty z innymi osobami w szkole z wykorzystaniem bibliotek dokumentów SharePoint oraz naucz się, jak wykorzystać OneDrive do udostępniania plików w ramach zespołów Teams. To tylko część tematów, które poruszymy podczas naszego szkolenia. Dołącz do nas i zapisz się już dziś. Do zobaczenia!